Tak szumi tam. Kedro.
Jak robi świnia. Uuu!
S sześć jest, jest S sześć, mistrzowskie elitarne srebro!
Co? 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 No nie wystartujemy, weźcie się w łeb walnij. Ten, Wiking napisał, że zaraz będzie grał.
Czekaj, a zaprosić? Mogę kanała, z- ka, Kałacha zaprosić? Siema, Kisu, y, Kisu gra z nami? Gra z nami? Kisu, grasz? Halo. O, nie no, te, zrobiliśmy trzy winy pod rząd.
Goldy
Trzy winy pod rząd.
No ale to, że winy to ja okej, ale zobacz, co za rank mi wybierze.
Weź. No, no właśnie niskie, no to będziesz miał większe szanse na wygraną. Patrz, mam skrzydłowe kałachy.
No ale ja nie awansuję wtedy, człowieku.
Jak chcesz.
No dobra, odpal to już.
Jestem.
Ej, ej, co, weźcie na tego Kisu, nie? Wejdźcie na Kisu i zobaczcie jego ekwipunek. Yy, czekaj, jak to się nazywało? Ha, mam błąd. On ma Crimson Web, tę taką najnowszą kosę Crimson Web.
Ten ekwipunek jest aktualnie niedostępny. Spróbuj ponownie później.
A no mi też tak, ale jak ja z nim grałem, to on ma ten. Ten jedna z najnowszych kos, taka. Drwal? Czy tak? Drwal?
Ej, czekajcie, nie startujcie, nie startujcie, bo zaraz Wiking gra. Nie startujcie. Wywalcie go.
Miałem łącznie osiem przegranych i dwie wygrane i mam rank upa.
Ej, weź wyjdź, bo kolega z teamu będzie grał z nami, okej? Zagramy tam kiedyś, okej?
Zależy,
Wiesz, żebyś, żebyś nie spadł z rangi, nie? Bo jak mówisz, że spadniesz, tak średnio.
To spadnie.
Grać.
Ja nie spadnę, człowieku, ja sobie zaraz solo gram.
Z dwóch.
No. Jedyny mądry.
Dobra, wywal go i tyle, Jezu, co się tak pieprzycie, no.
Ma skiny to nie znaczy, że ma władzę, o. Tłumaczyć. Już chwilę, muszę mu poprosić, bo się sra.
Ze dwa na pięć minut.
Pierdolę. Musisz.
Co?
Musisz. Zagrać.
Ej, nie, dobra, weź, weź ogarnij, weź ogarnij, bo cringe na live jest.
Oj, przepraszam, to mama, spoko. <laughs> Nie, nie.
A do mamy mówiłeś.
Jezu, kto to? Wilki.
Czemu Kedor się wyciszył? Poczekaj. Napiszę coś.
Kedro, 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 ty, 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 mój, mój, mój. Mm. Nie no, czasami wieczorem to mi się odpala, wiecie co. Taki humorek mega, to wiecie.
No. Mam już pod swoim kana- pod swoim, pod swoim kontem trzy plus rep. Jeszcze jedno muszę.
Ale może... Nie, czekaj, a co daje to plus rap?
No, jak na przykład jakiś yy, debil, który nie umie grać, wbije na twoje, żeby sprawdzić, wbija na... Kurde, czekaj, jeszcze raz. Zapomnij to, co mówiłem. Jeżeli wyjdzie ci dobrze meczyk, co nie? To przeciwni, przeciwnicy będą mówili, że cheater, co nie? To wbiją sobie na twój profil i sprawdzą, czy masz minus rep, czyli minus repu reputacja, czy plus rep, czyli plus, plus reputacja. I im więcej mam plus reputacji, tym, yy, tym więcej osób ogarnie dupę i yy, nie będzie mnie wyzywać od cheaterów.
Dobra. A ja mam plus rep raz, dwa, trzy. To ty mi daj jeszcze, to będę miał cztery.
To ty też mi daj, a napisałeś już.
Ja ci dałem. Już ci dałem.
A, dobra. Plus rep.
Minus rep mi daj jeszcze, okej? Nie no, śmieję się. Jezus Maria, jak ja straciłem swoje życie, gdy grałem w Fortnite.
Zobacz, co jeszcze dopisałem.
Tak, gdzie ja tu jestem?
Jak na razie puszczę jakąś muzyczkę. <clears throat>
Mm.
Fajne, fajne, tajne info. Poczekaj, coś trzeba puścić. E... Muzyka bez praw a Autorskich. Mam nadzieję, że wszyscy mnie subskrybują na <laughs> z naszego teamu.
A ja nie wiem, jaki masz kanał, zaczekaj. Jak się nazywasz?
Ja miałem takie coś, że pisało muzyka bez praw autorskich, patrzę w dół, a i piszę objęty prawami autorskimi. Tam na YouTubie.
Ej, zaczekajcie tego. Ym, jak się nazywasz, yy, Przemek?
Ale ja wysłałem ci link na tym, na ogólnym.
O mój stary pijany, to jest stary
Jeszcze jo.
Opala się o ściany.
pijany, co wali o ściany, wali o ściany. A ty masz już live'a?
No, od dawna. sześć minut temu. <laughs> Od dawna.
Mm, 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 mm. Boom, okej. Boom, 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 boom.
Boomer. I daj oczywiście łapkę w górę i subskrypcję.
Łapkę w dół i subskrypcję, okej.
Łapkę w górę.
<laughs> Nie no, śmieję się.
Łapkę w dół i, i komentarz.
Dałem. Dałem komentarz.
Czekaj, jeszcze zmienię nazwę na z ekipą.
Napisz z ekipą Freeza, będziesz miał wyświetlenia.
A jak puszczę tego, muzykę z prawami autorskimi na tym, na, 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 na Discordzie, to co?
No to wyciszę sobie buta i tyle.
O ty!
Czy on wbija ten Wiking, czy nie?
O, Maciek jeszcze jest na tym.
No ja.
A, o!
Puściłem botowi twojego live'a. Dobra, puszczam się seksoholik. A, nie dałem play, dobra, nie chce mi się.
Ej, kto to jest Maciek iks de?
Ej.
Poproszę subskrypcję. Gdzie jest subskrypcja, proszę państwa?
Już dawno dałem.
Ale nie, do innych mówię.
Wiem, kto to jest, Maciek.
Gdzie są moje suby? Dawać mi suby.
Maciek to jest...
Taper.
Maciek z klanu.
No.
Nie, ej, odkryłeś mnie, ja ci dałem suba.
Tak? Aby, aby na pewno? <laughs> Nie ma to jak żebrać o lajki, nie? I, i subskrypcje. czternaście subów. Powiem wam tak, jak dalej tak pójdzie, to będę miał dwadzieścia. I, przero- i będę miał yy, za jakieś, jakieś dwa miesiące więcej niż na swoim starym koncie.
A ile miałeś na swoim starym?
Koło stu.
A co, nie masz już go?
Mam, tylko tam mam po prostu filmiki, które są wrzucone sprzed kilku lat i to jest cringe. Jak kto wyszedł?
To usuń je.
Taper wyszedł.
No, on napisał, żeśmy poczekali chwilę. No to przecież możesz usunąć te filmiki.
No ale wiesz, ile to zajmuje czasu?
Co za róż.
To jest takie rakowe usuwanie tych filmików. Poza tym mój, mój kanał już się wszystkim kojarzy z czymś rakowym, więc wiesz. Tajne, tajne, tajne info. Ej, to zagrajmy sobie takiego jeden, znaczy na siebie tak jakby.
Nie wiem.
Dwa na dwa.
No, <laughs> znaczy dwa na jeden.
Dobra, grajmy, Jezu, na Wikinga będziemy czekać.
No, powiem, że na pewno nam odpali mecz.
Kto wyszedł w ogóle z tego?
Discorda Taper.
O, czyli on już nie gra super.
Będzie grał, tylko ma Z W.
Wywaliło go, czekajcie.
Let's show them who we are. Staying here.
Was jeszcze do meczu nie, nie wrzuciło?
Stay frosty, sniper.
Mnie wrzuciło. O Jezu, mam czterdzieści pakiet losu na tym.
Ale no scope'y na botach.
No, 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 no.
I need help. Checking their entry point.
Mark o Kedro mnie zabił.
Ja zaciszę no scope'y ogólnie. <laughs> Bot zabił Kedro. No scope.
Dobra, ja też się chcę na
Miałem loła, więc mógł mnie zabić.
Jezu.
Nice shot, lad.
No scope. Same tego. O, Kedro tryharduje, nie?
Grenade out. Getting pounded here.
To nie jest straj. A wiecie, że nie ma czegoś takiego jak ćwiczenie no-scope'ów, bo y, zawsze strzały z no-scope'a trafiają randomowo.
Three guys left.
Nie.
Tak.
Nie, jeżeli przykucniesz sobie i nie będziesz się ruszał, to leci na środek. Znaczy no tam w lekkim obrębie tego środka.
Come on, come on, chop chop.
Oj, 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 Przemek, ty się jeszcze musisz dużo nauczyć, powiem ci.
No ty się musisz nauczyć.
Ale gościu Valve napisało nawet, Valve nawet napisało, że zawsze strzały z y, A W P z no-scope'a lecą randomowo, nawet nie, nieważne to czy kłócasz czy nie.
Ale trzeba się... Ale... Jezus Maria, nieważne.
Co?
Check in.
Dobra, patrz to.
All clear.
Umiesz tak?
No i tak jesteś wolniejszy niż ja.
Need help.
Ja nie robię bunny hopa.
Area secure. Roger.
To? To patrz.
No właśnie patrzę.
Tylko że ty nie blokujesz, no ale dobra, jak tam chcesz.
O, nie zesraj się.
Uuu, nie popatrz się, dzieciaku bez nóg.
Ty nie masz nóg.
A ty, wy, wy poszliście tędy.
Ale to zobaczyłem.
A, mam bota i cię zabiję. O.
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 No, ale... What are you doing? What are you doing?
No i co?
What are you doing?
Czekaj, zatrzymaj się, Kedro, zobaczymy, czy mogłem cię blokować.
Nie da się blokować.
No właśnie, więc Kedro fajnie blokowałem.
I see the bomb carrier.
Pokaż. Dobra, cicho bądź.
I need help.
Chłopco, <laughs> chłopco robi strefy na pięć kilometrów, nie?
Nasze boty są lepsze od waszych.
Nawet mi...
Bot kogoś zabił. Kogo?
O, będą...
Let's give it to them, boys. What are you doing, mate?
Ja mam pięćdziesiąt pakiet losu na tych
What are you doing, mate? To jest inaczej
Yourself together, son.
botach.
to było, nie mów tak, bo jakoś inaczej jest tak. Nie, nie pamiętam, jaki jest to, jest to tekst, ale jakoś inaczej.
Bomb carrier spotted. One less.
Widzisz bombę?
That's enough of that. They're down to two. At their entry point.
A, boty się biją.
They've still got one out there.
Kurde, ja mam pi- trzydzieści pakiet losu, nie? I weźcie e, S V podłoga trzy jeden.
Nie.
<laughs> Chyba ci dupa swędzi.
Go, go, go.
<laughs> Chyba się dupa swędzi, no dobra. Zapamiętam, że mnie dupa swędzi, bo nie wiedziałem.
Dupie, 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 dupie.
Ah, oh, decoy.
No dawaj, dawaj, jak jesteś taki kozak.
The bomb has been dropped.
Ja?
To.
That makes one left.
<laughs> Was jest dwóch.
No i w dupie to mam.
To daję jeden na jeden.
O, ty, ty, ty. Zaczekajcie, chyba Weekend też napisał, ale nie wiem, czy to ta grupa. Właśnie włączam. Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Tylko że jeszcze musimy czekać na jednego.
Przemek, patrz, co napisał Marcel na mordeczkach.
Czekaj.
Szybko patrz.
Facebook, Facebook, szybko, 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 szybko. Yy... Aha.
Wręcz tak, jedno. Współczuję mu takiej dziewczyny.
No. Przeczytaj sobie, co napisałem.
Komu?
<laughs>
Ej, pytanie.
Ty babę z jakąś muszę, muszę znaleźć.
A wy się znacie? Tak jakby, wiecie, no.
No.
A.
My jesteśmy jedni w ósmej klasie.
No.
A. Bo ostatnio Przemek się zastanawiał, w której klasie, znaczy nawet ty byłeś, nie?
No bo ja mam downa.
Nie ma.
Siema.
Elo, Wiking.
No, dobrze to ująłem. Na Tapera jeszcze czekamy, bo ma grać.
A wie...
Kedra, ty gdzie?
Wiking, mam pytanie, to już obejrzałeś całe R C D P?
W zera. Tak, cały, cały.
No i robi umarło?
Chcesz wiedzieć? Tak, czy nie, czy mam ci nie mówić?
Tak. Mów.
Umarła pewnie.
Co?
Ja już muszę zresetować C S a tylko szybko.
Nie, no nie, no serio?
Serio, w głów... W, dostała w czoło.
Ja, ale czemu, jak, czemu, dlaczego? No.
Ten z dowódca banku cały, no nie?
No.
Pomógł, y, znaczy ten... Ten z Berlina, jakby ten kolega taki dobry, nie?
No, no, no.
Y, pomógł wydostać się tamtemu mm, bankierowi, ochroniarzowi i tamten poza- zabił ten Nairobi.
Ja pierdolę.
Dobra, dołączam do was.
A ja mouse albo...
Jezu, neta mu wyrąbało.
Kto gra mouse albo taper?
Ale Maus nie gra.
Mouse nie gra.
A taper?
No mu neta wywaliło.
Ojciec na kablu stanął.
Pamiętasz, jak temu
Ej, Przemek.
No.
Mouse'owi wyrąbali rodzice internet?
No co?
Marcel rozmawia z kimś, pewnie z Mysiorkiem, nie?
Wyłączyli.
Jak będę, to napiszę, czyli
Skoro mu wywaliło neta, to jak do nas pisze na grupie?
za ile?
No mógł sobie odpalić transfer.
A.
Ale nie jeszcze, że kurde, rękę bym sobie dał uciąć niż z nią chodzić, nie?
No. A skąd on to wie? M- powiedział mu?
Dobra, czekamy, czekamy na czterdzieści.
To nie mu powiedział, nie wiem. Co? To, że Mysiorek z Ordotowską, to nie zmienia faktu, że...
<clears throat> Tak się składa, że mam live'a. <clears throat> To się wytnie na live'ie, to się wytnie na live'ie.
Sorry, sorry. Wyłącz, wyłącz tego live'a, wyłącz, szybko wyłącz, wyłącz go!
Nie.
Wyłącz, wyłącz!
Nie.
Live'a?
No.
Wyłącz, wyłącz, wyłącz go! Szybko, proszę cię, wyłącz!
Dlaczego?
Wyłącz, wyłącz,
Dobra.